Ja jeszcze raz przypomnę, zapraszamy tutaj bliżej nas, koło tej magicznej zielonej sceny, jak jedna wielka rodzina. Już za chwileczkę, za momencik wspólnie będziemy sadzili nasze wyjątkowe drzewa, a ja powracam do przywitań. Witam oczywiście serdecznie zastępcę prezydenta miasta Ostrowa Wielkopolskiego, panią Ewę Matecką. Witamy serdecznie radnych osiedla, Rady Osiedla, Wielkopolskie Towarzystwo Przyrodniczo-Krajoznawcze i tutaj pan Paweł Dolata. Witamy serdecznie. Zapraszamy do nas oczywiście naczelnika Wydziału Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska, pana Włodzimierza Szymanowskiego. Witamy. Proszę państwa, brawa się naprawdę należą, bo właśnie te osoby, tak jak wszyscy my tutaj, którzy w dniu dzisiejszym przychodzimy, przyczyniamy się do tego, żeby ten nasz świat, nasze piękne miasto oddychało świeżym powietrzem. Witamy naczelnika Wydziału Edukacji i Sportu, panią Jolantę Maćkowiak, dyrektorów i nauczycieli przedszkoli, szkół podstawowych, koordynatorów akcji, dzieci i młodzież. No i oczywiście witamy również przewodniczącego Rady Miejskiej, pana Mariana Herwicha. No i proszę państwa, a najserdeczniej witam oczywiście was wszystkich mieszkańców naszego pięknego miasta. Witamy oczywiście również media oraz pomysłodawców i tutaj oczywiście należy wymienić głównych koordynatorów dzisiejszej akcji, a są nimi pan Adam Całka i pan Tomasz Rychlik, czyli Nadleśnictwo Antonin. Wielkie, wielkie brawa! Pani Dorota Cieśla i pani Maria Baranowska, Szkoła Podstawowa numer 5. No i proszę państwa, pani Ewa Kasperek i pani Malwina Jędrzejak z Referatu Ochrony Środowiska z Urzędu Miasta Ostrowa Wielkopolskiego. Wielkie, wielkie brawa! Miasto Ostrów Wielkopolski we współpracy z Nadleśnictwem Antonin zachęca dziś wszystkich mieszkańców do podjęcia rzeczywistych działań na rzecz ochrony środowiska. Sadzenie drzew jest jednym z najbardziej opłacalnych, skutecznych i przede wszystkim prostych sposobów przeciwdziałania zmianom klimatycznym. Ja serdecznie zapraszam panią prezydent miasta Ostrowa Wielkopolskiego, Beatę Klimek, o zabranie głosu.
Ja już trochę ten głos zabrałam. Słychać mnie?
Tak, tak.
Na pewno. Jedliście śniadanie dzisiaj? Jak się czujecie? To się bardzo cieszę. Słuchajcie, przed chwilką tutaj rozmawiałam z naszymi przyjaciółmi z nadleśnictwa, z moimi współpracownikami, który raz już organizujemy tą akcję. Na 100% jest to akcja, którą w Ostrowie prowadzimy po raz trzeci. I muszę wam powiedzieć jedną rzecz, że tak naprawdę zawsze dopisywała nam pogoda.
Rok temu było trochę chłodniej i pamiętam, że dzień wcześniej padało, w związku z tym większość z nas przyszła tutaj w kaloszach, ale sama akcja, samo sadzenie drzew odbyło się przy czystym niebie, a dzisiaj aura nas naprawdę rozpieściła. Mamy piękne słońce, mamy bardzo przyjemną, taką jesienną aurę, która przecież, myślę, wszystkich nas skłania do tego, żeby pobyć trochę w takich przyjaznych przyrodniczo miejscach. I na pewno ten Park 600-lecia takim miejscem z roku na rok się staje. Widzicie, że my go tutaj wzbogacamy. Jak wjeżdżacie do tego parku, zaraz po lewej stronie pierwszy duży nowy obiekt to jest lodowisko. Ono rośnie w oczach. Myśmy je zaczęli budować w tym roku i chcemy na Mikołajki zrobić wam super prezent, żebyście mogli z tego lodowiska korzystać. I mam nadzieję, że to nam się po prostu uda. Wszystko idzie zgodnie z harmonogramem. To jest takie miejsce, które służy rekreacji i zdrowemu stylowi życia. I fajnie, że takie miejsca w Ostrowie powstają, ale przede wszystkim fajnie, że z roku na rok jest nas coraz więcej, że tylu młodych ludzi i z przedszkola, i z naszych ostrowskich szkół, ze swoimi rodzicami, z dziadkami, z nauczycielami przychodzi tutaj na to specjalne święto drzewa, które przypomina nam, że mamy tylko jedną szansę, żeby żyć na tej planecie. Już jak tu zostało powiedziane, biletu na inną planetę nie dostaniemy. Więc chrońmy to nasze środowisko i ja bardzo się cieszę, że to sadzenie drzew organizujemy w Ostrowie nie dlatego, że jest akurat taka moda, albo nie dlatego, że stało się to z jakichś względów potrzebne, trendy, wygodne politycznie, w jakikolwiek inny sposób. My drzewa w Ostrowie sadzimy, bo chcemy, nie oglądając się na to, jak to wygląda gdzie indziej. Rozdaliśmy już i posadziliśmy naprawdę kilka tysięcy tych drzew, jeśli nie kilkanaście, i za to drugi rok z rzędu jesteśmy uhonorowani przez taką fundację Gaja, która zajmuje się ochroną środowiska w Polsce, bardzo prestiżową statuetką. To jest statuetka czarodziejskiego drzewa. Jesteśmy jednym z najlepiej ocenionych miast w Polsce, jeżeli chodzi o systematyczną akcję promującą sadzenie drzew. Rozdajemy wam różne sadzonki, to są klony, to są jakie jeszcze? Dęby, lipy, jarzębiny i myślę, że te drzewa będą posadzone tutaj, ale trafią też do waszych ogrodów i będą wam przypominały, że to jest coś niezwykle ważnego i pięknego, kiedy możemy posadzić drzewo i mieć świadomość, że wasze dzieci albo wasze wnuki będą patrzyły już na Na to drzewo za kilkanaście czy za kilkadziesiąt lat i ono będzie wtedy dostojne, ogromne i będzie zachowywało pamięć o naszym mieście i o waszych rodzinach. Wszystkim moim ambasadorom tej akcji, sojusznikom tej akcji, czyli Nadleśnictwu Antonin, to jest nasz wielki przyjaciel, Szkole Podstawowej numer 5 oraz w osobach pani dyrektor i pani Marii Baranowskiej oraz pracownikom mojego urzędu, szefowej i współpracownikom z referatu ochrony środowiska. Bardzo dziękuję za zorganizowanie i przygotowanie tego dnia. Dziękuję wszystkim dyrektorom i nauczycielom, którzy dzisiaj poświęcili ten czas, żeby przyjść z wami, bo każda szkoła i każde przedszkole będzie tutaj miało kolejne swoje drzewo. Dziękuję też mieszkańcom, że chcą ten czas spędzić z nami. Promujmy zielony Ostrów, promujmy zrównoważony transport, promujmy rowery miejskie i promujmy komunikację miejską, bezpieczną, ekologiczną i elektryczną. Naprawdę razem dla tego środowiska możemy zrobić wszystko, ale nie oglądajcie się tylko na prezydenta miasta. Niech sam każdy z was się zastanowi, co jeszcze dla ochrony środowiska może zrobić. I razem to zrobimy. Dziękuję bardzo i tu podziękowania dla nadleśnictwa.
Szanowni Państwo, wielkie, wielkie brawa. Teraz prosimy o zabranie głosu pana Adama Całkę.
Dzień dobry, dziękuję za głos. Przede wszystkim chciałbym pogratulować pani prezydent takiej inicjatywy. To już spotykamy się tutaj trzeci raz i okazuje się, że jeżeli w takim tempie będziemy w Ostrowie sadzić drzewa, to już jest najbardziej zielone miasto w Polsce, a będzie jeszcze zieleniej. Dzisiaj przygotowaliśmy dla państwa ponad 3000 sadzonek, które trafią właśnie do ogródków. Każdy z państwa może zabrać sobie takie drzewko i posadzić. Proszę tylko dbajcie o te drzewa i sadźcie je. Bardzo dziękuję tutaj za ciepłe słowa ze strony pani prezydent, ale również przygotowaliśmy dla pani prezydent taki podarunek na dzisiaj, bo oprócz tego, że w lasach sadzimy drzewa, rocznie Nadleśnictwo Antonin wysadza od miliona do 1,5 miliona drzew, to jest ogromna ilość. Również ostatnio mamy program rewitalizacji starych sadów. Skupiliśmy się na odnalezieniu starych odmian jabłoni, gruszy i śliw, które w sadach radziwiłłowskich w Antoninie rosły i poprzez zrzez wyhodowaliśmy nowe sadzonki, które właśnie wprowadzamy do sadów, a dzisiaj dla pani prezydent przekazujemy kilka sztuk. Mam nadzieję, że pani prezydent znajdzie godne miejsce dla tych radziwiłłowskich odmian drzew.
Ja chcę tylko dodać, że każde drzewo jest oznaczone, skąd pochodzi, jest kartka i pochodzenie takich drzew nie kupi się nigdzie. To jest tylko i wyłącznie autorski projekt Nadleśnictwa Antonin, właśnie wyhodowany ze starych odmian, które praktycznie już zamierają i to jest ostatni moment, że udało nam się to zrobić. Dziękuję bardzo.
Bardzo, bardzo dziękuję. To rzeczywiście wyjątkowy dar. Słuchajcie, musimy się wspólnie zastanowić, gdzie te drzewa, czy te drzewka owocowe posadzimy. Jeszcze przepraszam, ale nie powiedziałam o jednej osobie, czy o jednej instytucji, która też jest niezwykle ważna w tym naszym święcie drzewa i też w dbałości o nasze miasto. To Miejski Zakład Zieleni i pan prezes Wojtek Biała z jego współpracownicy. Wojtek, bardzo ci dziękuję, bo tutaj też bardzo nam pomogliście i pomagacie nadal przy tym sadzeniu drzew. Widzę tam panowie, dziękujemy, pozdrawiamy was bardzo serdecznie. Gdyby nie wy, to by się to też nie udało. Dzięki. A i jeszcze Miejski Zarząd Dróg, pan dyrektor Marcin Wieruchowski. Zobaczcie, ile osób tu się trudziło. Bardzo, Marcin, tobie też dziękuję i wszystkim pracownikom MZD.
Dziś to święto ma nam o tym właśnie przypomnieć i zachęcam wszystkich do sadzenia drzew, do tego, że każdy może mieć od dzisiaj swojego przyjaciela. Chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że o tej współzależności między drzewami a życiem naszym często zapominamy, a warto sobie przypomnieć chociażby w tym okresie przed sezonem grzewczym, ponieważ wiemy, że problem niskiej emisji jest problemem globalnym, a drzewa odgrywają istotną rolę. I to każdy z nas dziś może się przyczynić do tego, że nasze środowisko, nasze powietrze będzie zdrowsze dla nas wszystkich.
To pani prezydent już widzę, że jest gotowa, przygotowana, ma swoich pomocników. Zapraszamy, naprawdę tu jest dużo miejsca. Zapraszamy do włożenia właśnie tej swojej symbolicznej cegiełki w to wyjątkowe święto.
Słuchajcie, ja zrobię pierwszą, a wy potem wam oddam. Potem wy. Okej.
Pierwszy krok oczywiście.
To co, jakie to chwileczkę, proszę powiedzieć, jakie drzewa sadzimy.
Jakie drzewo sadzimy? Kto wie z dzieci? Może to jest pytanie do dzieci. I teraz patrzymy na nadleśnictwo, czy to jest klon? Zgadza się.
I ty zaraz za mną. Kto powiedział klon? Kto wiedział? Ale z dzieciaków, ty wiedziałeś? Chodź tu do mnie, bo znałeś odpowiedź na to trudne pytanie. Sadzimy razem. Uwaga, uwaga. Uwaga.
Jest, brawo, proszę państwa, pierwsza.
I jeszcze jedno. Mogę jeszcze jedno?
Tak, oczywiście, pani prezydent. Ile pani prezydent uważa?
Mogę jeszcze jedno?
Oczywiście! Państwa zachęcamy, każdy może dołożyć właśnie tą swoją wyjątkową cegiełkę.
Sadzimy nasze drzewo. Weź zamiast Jana tego
Tutaj do nas zasadzić. Piękne. Proszę Państwa, ja podchodzę już do naszego pierwszego magicznego drzewa, które tutaj dłoń, grabie i proszę Państwa, sadzimy
Jestem przygotowany do takich
oczywiście nasze dla naszego pięknego miasta. Ja tutaj widzę, że również Pomagają, no ale proszę Państwa, właśnie w tej akcji chodzi o to, żeby to wszystko. Oczywiście nasi tutaj tacy sąsiedzi, tak można powiedzieć, bo niedaleko właśnie to schronisko się mieści. Czekają nasi czworonoczni przyjaciele na pomoc. A my, proszę Państwa, zachęcamy do korzystania z naszych wyjątkowych.
Ale ty wiesz, nie? Sadzimy drzewo. Ej, tego się nie...